Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Na Zdrowie T V. Witam także bardzo serdecznie moją gościnię, Katarzyna Węgierska, właścicielka i twórczyni marki U D C, czyli Umysł, Dusza i Ciało. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Ciebie, Tomaszu, witam wszystkich słuchaczy.
Bardzo mi miło. Zajmujesz się tematami, które czasami jak w Na Zdrowie T V myślimy o tym, żeby nagrywać, dużo osób podchodzi do nich z bardzo dużym dystansem. Ale ja na przykład uważam i Jurek Owsiak chyba też to potwierdza, mówiąc o tym, że energia pozytywna albo negatywna, ale zazwyczaj u niego pozytywna, cały czas krąży wokół nas, prawda?
Mhm.
Jak to jest z tą energią? O co z nią chodzi?
Wiesz co, osoby, które do mnie się zgłaszają w stosunku do innych ludzi, często mówią o tym, że nie wierzą w energię, że czegoś takiego nie ma. Jednak w spotkaniu bezpośrednim naszym, w sesjach indywidualnych, w sesjach grupowych, które prowadzę, już mają zupełnie inne zdanie na ten temat. Jest niestety duże napiętnowanie również tego tematu. Wynika to, wiesz, myślę, z takich kwestii, że no, nie każdy jest specjalistą od energii, w dziedzinie energii, ten, kto się nią zajmuje, tak? Jest to pomimo wszystko na czasie temat i dużo ludzi się podszywa pod to, że jest specjalistami do spraw energii.
I rozumiem. I chodzi po prostu o to, że psują rynek y, zwyczajnie i w związku z tym y, później ludzie mają postrzeganie tego w taki, a nie inny sposób.
Wiesz co, nie nazwałabym tego rynkiem, tak? Dlatego, że dla mnie człowiek nie jest rynkiem. Nazywam to tematem, nazywam to zaznajomieniem z tematu i zrozumieniem tematu. Ulubionym moim przykładem jest to, że wiesz, palą się tutaj lampy w studio, tak? Jest światło. Dlaczego ona jest? Dlatego, że jest włączony kontakt. Jeżeli ten kontakt wyłączysz, zgasną po prostu lampy. One się palą dlatego, że po kablach idzie po prostu energia. I teraz, czy my widzimy tą energię?
No nie widzimy, oczywiście.
Widzimy światło. To samo jest z internetem. Jeżeli wyłączymy router, jeżeli wyłączymy tak dostęp po prostu do sieci naszej internetu, dokładnie to samo się dzieje. Nie będziemy widzieli po prostu nic na ekranie laptopa, na ekranie telefonu czy, czy komputera.
Bioterapeutka, trenerka ustawień systemowych.
Mhm.
Na czym polega praca bioterapeutki?
Praca bioterapeutki polega właśnie na zarządzaniu energią, na tym, żeby odczytywać z pola energetycznego to, co się dzieje w człowieku. Człowiek to jest składowa wielu płaszczyzn, między innymi umysłu, między innymi duszy, między innymi ciała, między innymi podświadomości, tak?
To jest pole morficzne, to jest pole mentalne, to jest pole fizyczne, tak? I to jest pole, które odpowiada za rozwój duchowy.
Ale ty nie zajmujesz się tylko bioterapią, ale także między innymi hipnoterapią. I zapisałem sobie fitoterapią. Co to jest fitoterapia?
Mhm. Fitoterapia to jest znajomość ziół, tak? I znajomość pochodna tutaj suplementacji naturoceutyków. Ja zaznajomiłam się w tym, z, z tematem ziół i działania ziół w Ekwadorze, jak byłam, uczyłam się od Indian, między innymi fitoterapii, ale w związku z tym, że <clears throat> nie mam dostępu do andyjskich ziół, na polskich się nie znam, na chińskich się nie znam, więc nie będę się wypowiadała na ten temat, dlatego że to jest tak szeroka gama. A ta fitoterapia jest uzupełnieniem tej płaszczyzny, którą ja się zajmuję, tak? Czyli umysłu, duszy i ciała. Fitoterapia <clears throat> spowodowała to, wiedza o fitoterapii, tą, którą zdobyłam, wiedzę o fitoterapii, spowodowała to, że postanowiłam uzupełniać swoją pracę na tym polu. Obecnie nie zajmuję się stricte ziołami, ale produktami naturalnymi, tak, które pochodzą z ziół i innych po prostu naturalnych materiałów, czyli naturoceutykami.
A jak się czułaś w Ekwadorze? Warto dodać, że Ekwador to y, po hiszpańsku równik, y, bo przecież w Ekwadorze kawałek od y, głównego miasta, od Quito, przebiega właśnie równik i łączą się tam dwie półkule ziemi. E, Ciekawy jestem, jak, jak podobała ci się tam energia.
Wiesz co, w Ekwadorze jest energia niesamowita, tak? Jeżeli chodzi o równik, oczywiście też tam byłam na równiku, miejsce naprawdę warte odwiedzenia.
Ciekawe, prawda?
Bardzo ciekawe, wiesz, i tak się zastanawiałam, jak usiadłam na równiku, jedną nogę miałam prawą z jednej strony, drugą lewą miałam z drugiej strony. A że odczuwam od dziecka, od zawsze po prostu wszystko, co się dzieje wokół, każdą energię, wibrację, więc naprawdę ta wibracja jest zróżnicowana, tak? Oczywiście jajko na gwoździu stawiałam, tak? <laughs> Tak.
Udało ci się? A mi nie.
<laughs>
Próbowałem, widziałem, wszystkim się udawało, a mi się nie udało.
Wiesz, najciekawsze jeszcze było to, że zanim się wejdzie na ten równik, już jeżeli mówisz, że tobie się nie udało, to znaczy, że tam byłeś i znasz to miejsce, więc przechodzi się przez różnego rodzaju skanseny, oczywiście jeżeli chce się poznać, tak, zgłębić wiedzę dotyczącą ludności, tak, ekwadorskiej, Indian, W jednym z domów takich, powiedziałabym to skansenów, była taka Indianka, która siedziała przy ognisku.
<laughs> Tak.
I ona, wiesz, ja tam idąc, a ona mnie woła, mówi, chodź tutaj, chodź, nie? No była moja znajoma, która tłumaczyła, bo z języka tak hiszpańskiego na, na, na język polski. Mówi, chodź tutaj, chodź. A ja nie bardzo wiedziałam, o co chodzi. Ona mówi, chodź tutaj, usiądź koło mnie, bo ty ciągle tyle ludziom dajesz, a ja chcę dać tobie, wiesz.
O, ciekawe.
I tak, tak mnie to wzruszyło, <laughs> wiesz.
Poczuła twoją energię.
Poczuła moją energię. Tak, zatrzymywali się tam ludzie, tak, po prostu, bo chcieli ze mną przebywać.
A powiedz, skąd to wszystko się wzięło u ciebie?
Widzisz, i to jest pytanie takie clue. To do siedemnastego roku życia było dla mnie bardzo trudne. Ja od samego dziecka wiedziałam, że ja czuję inaczej, widzę inaczej. Wypowiedziałam nawet takie <laughs> słowa, wiesz, gdy miałam trzy cztery lata, do mojej babci i mamy, że ja jak będę duża, to będę jeździła samochodem, <laughs> będę zwiedzała świat, tak? Będę paliła dobre papierosy, <laughs> ale przede wszystkim będę pomagała ludziom. Oczywiście powiedziałam to w języku dziecięcym. Wiesz, to było bardzo trudne dla mnie. Ja sobie po jakimś czasie dopiero uświadomiłam, dlatego że wtedy, kiedy ja miałam lat kilka, no nie było internetu, nie było książek na ten temat. Ja nie miałam dostępu do żadnej osoby, z którą mogłabym na ten temat porozmawiać, co się ze mną dzieje, tak? W wieku lat piętnastu miałam pierwszą śmierć kliniczną, przeżyłam, <clears throat> więc y, wtedy miałam potwierdzenie tego wszystkiego, że y, naprawdę jest ten inny świat, że, że to, co czuję, to, to tak jest. Jeszcze nie wiem co, ale po prostu się, się dzieje, że człowiek to nie jest tylko ciało, tak?
No tak, ciało, umysł i dusza, tak jak nazywa się twoja firma, U D C, umysł, dusza, ciało. Skąd ta nazwa?
Najbardziej popularną nazwą, taką krążącą wszędzie jest, że człowiek jest cudem, tak? Czyli ciało, umysł, dusza. I jak ja chyba siedem lat temu zakładałam swoją firmę związaną stricte z rozwojem, tak? Mówię, jak ja mam nazwać moją firmę? I zapytałam mojego syna, mówię, słuchaj, ja nie chcę nazwać, że to jest cud, tak? A on <laughs> mówi do mnie, wiesz, a powiedz mi, co z tych rzeczy dla ciebie jest najważniejsze? Ja mówię, no najważniejszy jest jednak umysł. W równowadze z, z duszą, w równowadze z ciałem.
Więc tu chodzi o to, żeby to wszystko połączyć, tak? Nie można wykluczyć umysłu od ciała, nie można wykluczyć ciała od, od duszy, nie można w ogóle człowieka wykluczyć od energii. Zresztą, wiesz, i Jung, i Tesla, i inni, <laughs> wszyscy o tym mówili, także ja to po prostu nazywam tak po imieniu, przekazuję, uczę.
Czyli ten najważniejszy umysł, później dusza i ciało, tak?
Tak, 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 tak.
Ale jak się odwróci literki, to cud wyjdzie.
Tak, i tak by...
Czyli ciało, umysł, dusza, tak?
Tak, tak, tak. Ale jednak u mnie umysł, dusza, ciało. <laughs>
E, dlaczego tak pracujesz, a nie na przykład w bibliotece?
Muszę tobie powiedzieć, Tomaszu, że y, przez dwadzieścia sześć lat pracowałam na etacie. Cudowne doświadczenie, tak? Ale od x lat zamiast, wiesz, jeździć na urlopy, tak, albo inwestować w nowe meble, czy coś materialnego innego, ja postanowiłam, że chcę zdobyć wszystkie uprawnienia, które mogę, które pozwolą na to, żebym była zawodowym, po prostu miała zawód, tak, który jest ważny i w Polsce, i, i we wszystkich krajach na świecie, i we wszystkich krajach w Europie. Więc ja inwestowałam czas, pieniądze w, w szkoły, tak? Doszłam do momentu, kiedy zostałam mistrzem rzemiosła polskiego. Daje mi to prawo do nauki zawodu. Pokazuję ludziom, jak się obchodzić z energią, co to jest.
Super, bardzo, bardzo mi się podoba. A jak energia tutaj?
Energia tutaj, wiesz, krąży niesamowicie.
W studiu?
<laughs> Jest, dużo się dzieje, wiesz, dużo y, po prostu pozytywnego takiego spojrzenia jest, y, ale trochę jest odlotowa, nie ukrywam.
Dużo się dzieje, prawda? No tak, tak. Tak jak ja.
<laughs> I, i to jest, <laughs> ja też, i to jest cudowne.
Ja jestem trochę odlotowy, tak.
Jednak y, najważniejsze jest to, żeby być jednak uziemnionym, tak?
Czyli co, zdejmujemy buty i na trawę?
Niekoniecznie. O mnie właśnie mówiono, pochodzę z małej wsi, z gospodarstwa rolnego i sąsiedzi, jak już byłam dorosłą osobą, potrafili mi powiedzieć, a Kaśka, mówię, ty to zawsze miałaś głowę w chmurach, tak? Ja mówię, tak, miałam głowę w chmurach, ale nogi na ziemi. I pamiętam taką sytuację, mówię, zobacz, ty jesteś taki realny i tak fajnie chodzisz, ale nie wyjechałeś dalej jak sto kilometrów stąd. Ja mieszkałam na kilku kontynentach, <laughs> tak? Kilka studiów skończyłam, tak? Jestem magistrem ekonomii, jestem pedagogiem, to są moje pierwsze wykształcenia, tak? Ale dusza cały czas gdzieś, wiesz, krążyła. Zawsze byłam wrażliwa, otwarta na drugiego człowieka, żeby pomóc, tak? Jak, jak, jak byłam dzieckiem, pamiętam rodziców, znajoma, taka bliska miała Była kierownikiem apteki i ona mi takie druczki, wiesz, recepty, puste pudełka, jakieś tam miarki, wszystko dawała. Ja z takim pietyzmem na to patrzyłam, <laughs> no, ale no na, na medycynę nie poszłam, tak.
Wszystko to bardzo ciekawe. Nie mogę doczekać się naszych kolejnych rozmów, bo będziemy mieli jeszcze kilka. Porozmawiamy i o bioenergoterapii, i o hipnoterapii, i nie tylko. Ale też będą mnie interesowały twoje osobiste doświadczenia w mieszkaniu na świecie, bo mnie też się zdarzyło w różnych miejscach na świecie mieszkać i uważam, że to jest bardzo fajne spojrzenie na różne też problemy, które dotykają nas tutaj w Polsce, bo ludzie na świecie mają zupełnie inne problemy niż my, a jednak często te same, prawda?
O. Mhm. Tak, zgadza się. Mówiłam tobie przez telefon, jak mnie pytałeś, jaką ja mam, że, że jak nam będzie energia pasowała. Od razu tobie powiedziałam, <laughs> że, że będzie okej.
Bardzo się cieszę. Dziękuję ci za tę rozmowę. Nie mogę się doczekać kolejnych. Katarzyna Węgierska, właścicielka i twórczyni marki U D C Umysł, Dusza, Ciało, była moją i Państwa gościnią. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo ci dziękuję.
Powiedz jeszcze, jak się można z tobą skontaktować.
Na moich social mediach mam swojego YouTube'a, wpisuję się Umysł, Dusza, Ciało albo Katarzyna Węgierska, więc i Instagram, i Facebook, i, i YouTube, i, i, i nawet ostatnio uruchomiony TikTok.
I zapraszamy z całego serca. Bardzo ci jeszcze raz dziękuję, Kasiu. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia.